O co chodzi z tym Bywaj Przyrodo? Za chwilę Wam wszystko wyjaśnię. Dlaczego Bywaj Przyrodo i o co w tym wszystkim chodzi? Bywaj Przyrodo wzięło się z tego, ponieważ bardzo lubię przyrodę i jest mi bliska i uwielbiam spędzać w niej czas. Poza tym chciałabym wszystkim mówić o tym, jak przyroda ma wielki wpływ na nasze życie duchowe, fizyczne i jak może poprawiać relacje między ludźmi. Przyroda ma również ogromny wpływ na to, jak rozwijają się nasze dzieci, wychowankowie, a także na to, jak się uczą i potrafią skoncentrować na nauce. Chciałabym też dzielić się z Wami recenzjami sprzętu, książek i rzeczy, które używa się na co dzień do tego, żeby poznawać przyrodę i szerzyć o niej wiedzę. Florystyka i ogrodnictwo to takie działki, które bardzo mnie pasjonują, a także ziołolecznictwo, dlatego chciałabym dzielić się z Wami tym, w jaki sposób można uprawiać warzywa na balkonie, jak dbać o rośliny w swoim domu. Będę też Wam opowiadała i pokazywała, jak się robi roślinne i ziołowe przepisy. Nie zabraknie również relacji z ciekawych miejsc, które odwiedziłam albo będę odwiedzać. Chciałabym też dzielić się z Wami pomysłami na zajęcia plastyczne czy jakieś manualne związane z przyrodą dla dzieci. A przede wszystkim będę chciała Was zapraszać na warsztaty, które będą się odbywały online i stacjonarnie. Może uda się spotkać na jakichś grach terenowych albo przy ognisku. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w moim pomyśle. Bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam Was w każdą środę o godzinie 21:00 na mój kanał na YouTubie. Do zobaczenia.